Tomasz Francuz, Sztuczna inteligencja jako narzędzie oceny w edukacji medycznej. To dla mnie wielki zaszczyt i przyjemność, że mogę tutaj być.
It's my great honor and pleasure to be here. So I wish to thank the organizers of this excellent meeting and thank them uh, because they asked me to give you a couple of highlights about the artificial intelligence, maybe a ChatGPT, which is part of a solution I will, I will tell you about, and uh, how we can use this technology for assessment of the students of medicine and in medical teaching.
Chciałbym podziękować organizatorom tego świetnego wydarzenia za to, że poprosili mnie, bym opowiedział Państwu kilka słów o sztucznej inteligencji. Być może również o usłudze Chat G P T, która stanowi część narzędzia, o którym opowiem więcej w trakcie wykładu. Wyjaśnię także, jak korzystać z tego osiągnięcia techniki w kontekście oceny studentów medycyny i nauczania.
Of course, this topic is so fascinating, at least for me, and so complicated that probably I can discuss about it for a week, but I have only twenty minutes.
Temat jest tak fascynujący, przynajmniej dla mnie, i na tyle skomplikowany, że mógłbym pewnie mówić o nim cały dzień, a mam dziś na to tylko dwadzieścia minut.
So let's start from a small disclosure, because I am the beneficiary of a grant from the National Center for Research and Development, and as a result of this grant, we developed the application.
Zacznę od krótkiej informacji o konflikcie interesów. Jestem beneficjentem grantu Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, w ramach którego wraz z zespołem rozwijamy aplikację mobilną.
And part of the results of this development I will show you today uh, to support and uh, support a, a couple of ideas uh, we have about how to use artificial intelligence in medicine to improve the outcomes.
Pokażę Państwu dzisiaj wybrane wyniki naszych badań dotyczące zastosowań sztucznej inteligencji przynoszących korzyści w medycynie.
Okay, so first of all, we should ask why we should use the artificial intelligence in teaching of students of medicine or in general in medicine.
Po pierwsze, należy zapytać, dlaczego powinniśmy korzystać ze sztucznej inteligencji w edukacji medycznej czy ogólnie w medycynie. Według mnie jest to źle zadane pytanie, ponieważ już teraz używamy jej w wielu dziedzinach.
But I don't think that this is a correct question, because we already use this uh, artificial intelligence in many fields. So for me, the actual interesting question is, can we say no to artificial intelligence?
Mnie bardziej interesuje to, czy możemy powiedzieć sztucznej inteligencji nie.
And I hopefully everybody agrees with me that it's not possible, because it's too tempting and it gives us too many opportunities.
Mam nadzieję, że wszyscy zgadzamy się, że to niemożliwe. Sztuczna inteligencja roztacza zbyt kuszącą wizję i otwiera wiele możliwości.
We are not allowed to just not use the artificial intelligence.
Nie możemy z tego nie skorzystać.
Another huge problem is related to the future. Of course, I don't want to make any predictions about the future because it's impossible, but we can have some wishes and we can think about the future of the medicine as a medicine affordable for everybody, a medicine which is available, so medical procedures will be available for everybody.
Kolejną ogromną bolączką jest przyszłość medycyny. Nie chcę snuć przewidywań na temat tego, co się wydarzy, bo to nierealne, lecz możemy życzyć sobie, by w przyszłości medycyna, zabiegi medyczne były dostępne w zasięgu ręki i na każdą kieszeń. Oczekujemy wysoce profesjonalnego systemu ochrony zdrowia.
And of course, we expect the highly professional uh, healthcare system. Of course, reaching this goal in the ideal world is easy, but in our reality it's not so easy, especially that we face huge problems.
Moglibyśmy z łatwością osiągnąć ten cel w idealnym świecie, ale rzeczywistość nie wygląda tak różowo, zwłaszcza że mierzymy się z wielkimi trudnościami.
The problem is related to the demand for the physicians will grow much faster than the actual demand and supply by the universities.
Zapotrzebowanie na lekarzy zwiększa się szybciej niż wydolność uniwersytetów kształcących medyków.
And I think that the situation we face not only in the United States, however, I will show you some data which comes from the United States, but I think it affects all the developed countries, including Poland.
Myślę, że dzieje się tak nie tylko w Stanach Zjednoczonych. Później przedstawię Państwu pochodzące stamtąd dane, ale we wszystkich krajach zaawansowanych gospodarczo, także w Polsce.
And as you can see, the bad news is that we facing the huge shortage of uh, physicians.
Złe wieści są takie, że lekarzy brakuje na potęgę. Liczby na slajdzie są prawdziwe tylko wtedy, gdy założymy, że nie oczekujemy rozwoju w świecie medycyny, to znaczy nie spodziewamy się poprawy jakości usług medycznych.
And the numbers you can see on this slide are actually valid only in the situation when we don't expect any progress in the medicine. I mean that we don't expect, for example, any improvement in the quality of medical services.
Jeśli jednak chcemy iść naprzód, to w samych Stanach Zjednoczonych w ciągu najbliższych dziesięciu do jedenastu lat zabraknie około stu osiemdziesięciu tysięcy lekarzy.
But if we want to make some improvement, it means that just in the United States, they lack about one hundred eighty thousand Physicians by the next ten years.
To ogromna liczba, chodzi tu o dodatkowych lekarzy.
So it's a huge number, I mean, additional physicians. So what to do with such problem?
Jak uporać się z tym problemem?
Of course, there is a lot of possible solutions.
Jest wiele możliwości rozwiązań, przy czym niektóre już wdrożono.
Some solutions are already implemented. So one of, one of the possible solutions is, for example, to increase the physician effectiveness.
Jednym z nich jest na przykład zwiększenie efektywności pracy lekarzy. Jak to osiągnąć?
But how to do that? Of course, we can equip the physicians with the modern technology, which will help, for example, to serve the patients, like the technologies which already proved to be very efficient, like, for example, telemedicine, remote consultation, which especially uh, improve uh, availability of the services to the very remote locations, but it's not everything.
Możemy dać lekarzom dostęp do najnowszych technologii, które pomogą im służyć pacjentom. Do takich rozwiązań należą już sprawdzone opcje, na przykład telemedycyna czy zdalna konsultacja, które zwiększają dostępność opieki zdrowotnej wśród osób mieszkających z dala od ośrodków medycznych. To jednak nie wszystko.
Because now we have more and more sophisticated tools, and also the tools equipped with the artificial intelligence, so it means that we have the new opportunities to help the doctors to be more productive and more effective.
Dysponujemy coraz większą liczbą wyrafinowanych narzędzi, być może korzystających ze sztucznej inteligencji, a co za tym idzie, otwierają się przed nami nowe opcje podnoszące produktywność i efektywność pracy lekarza.
And of course, that's only one of the possible solutions, but it's not enough to solve this complex problem.
To tylko jedno z możliwych rozwiązań, nie wystarczy, by zaradzić brakom kadrowym.
Another solution of obvious solution is, of course, to increase the number of physicians.
Kolejne oczywiste wyjście to zwiększenie liczby lekarzy. Łatwiej powiedzieć niż zrobić.
But it's much easier to say than, than to do.
Oznaczałoby to konieczność zwiększenia liczby studentów medycyny.
And it means that we have to increase the number of medical students. And now another question arises, because if we will increase the number of medical students, so it means that we increase the admission level, for example.
Powstaje pytanie, jeśli zwiększenie liczby studentów oznacza zwiększenie liczby miejsc na studiach, czy uczelnie są na to gotowe?
So the, are the universities already prepared for this increasing number of students? And actually, we are facing with uh, huge problems related to that, because you know, teaching medicine is not only theory.
Już stawiamy czoła trudnościom związanym z nauczaniem dużej liczby studentów, ponieważ medycyna to nie tylko teoria, ale również praktyczne umiejętności kliniczne.
We need to teach practical clinical skills and how to do that.
Jak sobie z tym radzić?
At the same time, the progress and advances of the medicine makes, for example, uh, average hospitalization time, time shorter and shorter.
Z drugiej strony postęp w medycynie coraz bardziej skraca średni czas hospitalizacji i coraz więcej chorób leczy się ambulatoryjnie, co oznacza, że nie ma wystarczająco dużo chorych, na przykładzie których można uczyć umiejętności klinicznych w praktyce.
At the same time, more diseases are treated in the outpatient clinic. So it means that there is not enough patients which are available for teaching of the practical clinical skills. And there is another problem, because more patients are not willing to participate, students in their, uh, in, in the process.
Mamy też inny problem, coraz więcej chorych nie godzi się na udział studentów w ich leczeniu.
So there, there are problems we are facing uh, the universities, and I think that the problems are not only related to the problems we face in Poland, but I think that the same problems can be expected in all developed countries.
Z tego typu problemami mierzą się uniwersytety nie tylko w Polsce. Myślę, że podobnie sytuacja wygląda we wszystkich krajach zaawansowanych gospodarczo.
At the same time, we have another problems.
Nie są to jednak nasze jedyne bolączki. Zajęcia praktyczne prowadzone są głównie w szpitalach uniwersyteckich, czyli o wysokim stopniu referencyjności.
Rotations are mainly provided in the teaching hospitals, so it means that the reference level of teaching hospitals is pretty high.
Można się spodziewać, że w takich placówkach będzie pracować wielu lekarzy z pasją do nauczania, jednocześnie miejsca te nie są reprezentatywne.
We can expect that there will be, you know, a huge number of professionals which are dedicated for the teaching, but at the same time, it may some biases, like, for example, disease representation bias. As you can see, it means that we have overrepresentation of some of the rare manifestations of the problem, diseases, and at the same time, we have insufficient cases of the common diseases.
Chodzi o nadreprezentację rzadko obserwowanych objawów chorób i niewystarczającą liczbę schorzeń występujących powszechnie.
And another problem, which seems to be a paradox, which is we have an underrepresentation Rare diseases.
Inny problem, który wydaje się paradoksalny, to zaniżona liczba przypadków chorób rzadkich.
So somebody can say, okay, rare diseases is not a big deal because they are rare.
Ktoś może powiedzieć, w porządku, te choroby nie są istotne, bo występują rzadko.
But unfortunately, it's not true.
Niestety nie jest to prawda.
In the European Union, we observe about thirty-six million people who are suffering from the rare disease.
W samej Unii Europejskiej około trzydziestu sześciu milionów osób zmaga się z rzadką jednostką chorobową.
They are rare, but there is a plenty of them.
Nazywamy te choroby rzadkimi, lecz jest ich mnóstwo.
So we have to do something with that.
Musimy coś z tym zrobić.
Uh, and as you can see, one of the possible solutions is just to improve the recognition and the visibility of the rare diseases.
Jednym z rozwiązań jest zwiększenie świadomości istnienia chorób rzadkich.
But how to do that if the average student has no chance to contact with such a patient during the study period?
Jednak jak to osiągnąć, gdy przeciętny student nie ma szans na spotkanie w czasie studiów pacjenta z chorobą rzadką? Oczywiście jest na to sposób.
So there is some solution, of course. Uh, I'm proud to be employed by the University, Medical University of Silesia in Katowice, and we were the first university in Poland who actually opened the simulation center for teaching to our students, and it was eleven years ago, and at that moment it was one of the biggest simulation centers in the Europe and definitely the most modern simulation center.
Z dumą przyznaję, że pracuję dla Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach, w którym jedenaście lat temu otwarto pierwsze w Polsce Centrum Symulacji Medycznej dla studentów. W tamtym czasie było to jedno z największych centrów tego typu w Europie, a z pewnością najnowocześniejsze.
And from the time, the program was so successful that now in the Poland we have more than ninety simulation centers of very high quality.
Program odniósł tak duży sukces, że obecnie w Polsce działa ponad dziewięćdziesiąt wysokiej jakości centrów symulacji. Mówimy o czymś, co wydarzyło się dekadę temu i myślę, że nadszedł dobry czas, by postawić krok naprzód i wprowadzić nowe rozwiązania techniczne oparte na sztucznej inteligencji.
But it was ten years ago. And I think that now it's a good time to make a step forward and to introduce a new technology which is based on the artificial intelligence. So actually we are, we now have a very good time for artificial intelligence because, as you can see, most of the doctors think that it can really improve availability of the healthcare system.
Czasy nam sprzyjają, ponieważ jak Państwo widzą, większość lekarzy uważa, że sztuczna inteligencja może poprawić dostępność ochrony zdrowia.
Many doctors knows that it already improves the quality of the healthcare uh, system.
Zdaniem wielu medyków sztuczna inteligencja już usprawnia jakość usług. Niemal dwie trzecie z nas sądzi, że w przyszłości będzie mogła diagnozować chorych i pomoże w ich leczeniu.
About two-thirds of us think that it can eventually, in the future, diagnose the patients and help to treat us, uh, the patients. Of course, it can create some problems, but as you can see, the problems seem to be minor.
Rzecz jasna, rozwiązanie to ma pewne wady, lecz wydają się one znikome. Dla przykładu obawiamy się, że sztuczna inteligencja w ostatecznym rozrachunku zastąpi lekarzy.
So, for example, we are afraid about artificial intelligence can ultimately displace physicians.
Myślę, że tak się nie stanie. Na szczęście większość z nas dostrzega możliwość tworzenia nowych stanowisk pracy i wzrostu zatrudnienia.
Physicians. I don't think it's true, but fortunately, most of us think that actually it can create new positions and increase the employment. So I don't think we should be really afraid of A I.
Myślę, że naprawdę nie powinniśmy obawiać się sztucznej inteligencji.
We rather should know how to cooperate with new technology.
Powinniśmy raczej nauczyć się pracować z osiągnięciami techniki.
And now we are facing the problem because we can actually use A I for simulation of the contact between the students, doctors, and the patients.
Sztuczną inteligencję możemy dziś wykorzystać do symulowania kontaktów między studentami, lekarzami i chorymi.
So we can provide some kind of a simulations that we generally call the virtual patient.
Możemy więc stworzyć tak zwanych wirtualnych pacjentów.
The idea is absolutely not new.
To żadna nowość. Jak Państwo widzą, prześledziłem historię tego konceptu do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, co oznacza, że liczą sobie co najmniej pięćdziesiąt pięć lat.
As you can see, I was able to trace it down to nineteen seventy-one, so it's almost at least fifty-five years old. But till two thousand seven, uh, virtual patient and such a concept was implemented in less than twenty-five percent of uh, universities.
Do dwa tysiące siódmego roku projekty z udziałem wirtualnego pacjenta wdrożono na niespełna jednej czwartej uniwersytetów.
Ten years later, the situation was a little bit better.
Dziesięć lat później sytuacja wyglądała nieco lepiej, a dziś, po pandemii, jesteśmy świadkami zrywu uniwersytetów, które przekształcają się, by dotrzymać kroku postępom techniki.
But now, after the pandemic situation, we observe the rapid acceleration of transformation of these universities towards such technologies. So Actually, what virtual patients can offer to us?
Co mogą nam zaoferować wirtualni pacjenci?
We can use actors, and everybody knows about it because it's really old, I cannot say technology, but pretty old way how we can simulate the patients.
Oczywiście możemy korzystać z pomocy aktorów, to może nie technologia, ale rozwiązanie stare jak świat, umożliwiające symulowanie zachowania chorego. Jednak wirtualni pacjenci mają nad nimi pewną przewagę.
But virtual patients has some advantages.
Na przykład nigdy nie są zmęczeni i zawsze są dostępni.
For example, they, they are never tired, they are open.
Student, który chce rozpocząć naukę, może w każdej chwili zalogować się do systemu i rozwiązać kolejną zagadkę, zająć się kolejnym przypadkiem.
Anytime the student wants to learn, they can log in just to the system and start another, solving another puzzle, another case. So actually, it's very tempting, tempting and it can be very supportive for the medical education.
Jest to bardzo kuszące, to coś, co może znacząco wspomagać edukację medyczną.
But now it means that it's a responsibility of universities to promote some of the problems and to promote the understanding of the promises and possible limitations of A I.
Oznacza to jednak, że świat akademicki ma za zadanie przekazywać informacje na temat problemów związanych z użyciem sztucznej inteligencji, jej zalet i możliwych ograniczeń.
So we have to prepare our students for the future of the medicine.
Musimy przygotować studentów na przyszłość w świecie medycyny.
And of course, we use, uh, we do that with the help of different organizations which issue some policies like the policies mentioned on this slide.
Robimy to oczywiście współpracując z różnymi organizacjami wydającymi wytyczne, takie jak dokumenty wymienione w tym slajdzie. A obecnie próbujemy wdrażać nowe narzędzia w technikach nauczania i w całym procesie edukacji.
And now we try to implement these new technologies in our teaching techniques and teaching process. Because I strongly believe that we will be able to combine the digital competencies of our students with the continuing medical education, we will be able to prepare our graduates, future doctors, for any possible new situation in the future and any possible new technologies.
Głęboko wierzę, że uda się wykorzystać kompetencje cyfrowe studentów w ustawicznym kształceniu medycznym i będziemy w stanie przygotować absolwentów, przyszłych lekarzy na każdą potencjalną sytuację w przyszłości i być może na nowe osiągnięcia techniki.
So,
Zalety. W porównaniu z tradycyjnym, w przeważającym stopniu linearnym modelem nauczania i uczenia się, jedną z możliwych zalet wykorzystania sztucznej inteligencji w edukacji medycznej jest to, że możemy konstruować wielowymiarowe, złożone przypadki kliniczne.
okay, one of the possible benefits is that in compared to the traditional way how we can learn, how, how we can teach the students, which is rather linear model, we can make some branch complex clinical cases. So it looks like here.
Oto przykład. Studenci mogą przyjąć rolę lekarza, mogą podejmować decyzje.
So for, for example, now our students can be in the position of the doctor.
Student może wybierać spośród wielu opcji.
He can make actually uh, the actual decision.
Niektóre z nich dostarczają informacji o powiązanych możliwych wynikach badań.
So he can choose, or she can choose the different options. With every option, there are possible results connected to.
Dysponując wynikami, student może ponownie rozpatrzeć dostępne opcje i na przykład rozpocząć dalsze postępowanie.
And after getting the results, the student can reconsider the options and, for example, proceed with this medical case. So let me give you an example.
Przedstawię to na przykładzie z aplikacji, którą rozwijamy i z powodzeniem wykorzystujemy na Śląskim Uniwersytecie Medycznym.
This the example comes from the application which actually developed and used at the Medical University of Silesia uh, with a great success. So this is the case, very simple. Just I, I prepared this case for the for this presentation.
To naprawdę prosty przypadek. Przygotowałem go na potrzeby dzisiejszej prezentacji, więc nie jest to idealny przykład zbierania wywiadu.
So it's not, you know, the perfect examples of the, how to, for example, perform the interview with the patients. But as you can see
To symulacja
Good
now, A I
przypadku rzeczywistej
morning, doctor.
simulates the actual patient.
pacjentki.
So I can ask any possible question.
Mogę zapytać ją o wszystko.
My stomach aches a lot.
And uh, I try to, to ask a very,
For a few minutes ago.
Zadam jej bardzo proste pytania,
very simple questions, just to be,
Since yesterday I have been experiencing other symptoms.
just to pretend that I'm the, you know, inexperienced student who wants to, to learn something.
udając, że jestem niedoświadczonym studentem, który chce się czegoś dowiedzieć.
So I can now freely
Mogę swobodnie rozmawiać z
I have a
discuss with the,
chorą.
fever of thirty-eight point three degrees Celsius.
the patient. And as I told you, I intentionally
Jak już wspominałem, celowo powtarzam niektóre pytania i
I don't take any medication.
repeat some questions and I intentionally do
popełniam błędy, ponieważ później chciałbym Państwu
I don't have any
something wrong,
pokazać ocenę wywiadu, którą sztuczna
allergies.
because later I wish to, to show you the assessment of my conversation, which is done Automatically by the A I.
inteligencja przeprowadza automatycznie.
So now A I can simulate my contact with the patient.
Mogę teraz symulować spotkanie z pacjentką.
Actually, the whole patient is the creation of the artificial intelligence.
Dodam, że jej postać jest w pełni wykreowana przez sztuczną inteligencję.
So this is one thing. And, uh, we can do much more, because now we can proceed, for example, to a physical examination.
Wywiad to jedno, a możemy o wiele więcej. Możemy na przykład wykonać badanie fizykalne.
Actually, this is not the strong point of this particular simulation, because no simulation can, uh, reproduce uh, in reality the contact with the actual patient, you know, the texture of the body and so on.
Nie jest to mocny punkt symulacji, ponieważ nie da się w ten sposób oddać fizycznego kontaktu z ciałem pacjenta, teksturą ciała i tak dalej.
But here I can get a lot of information, and I can actually, which you will see, include, for example, some kind of multimedia.
Niemniej mogę zdobyć wiele informacji, w tym, jak Państwo widzą, na podstawie multimediów.
So it means that now the student can see, for example, the very real symptoms, uh, and feelings which will introduce him to the problem.
Student może zobaczyć autentyczne objawy i odczucia chorego, które naprowadzą go na problem.
And can be everywhere.
A może on być umiejscowiony wszędzie.
And now, for example, if you wish, you can see, can hear some cardiac sounds.
Można usłyszeć tony serca.
Oh, actually, we can't.
Niestety to nam się nie uda.
Uh, yeah, but it's, you know, it's a local problem.
Ale to lokalny problem.
So actually, you can see that you can embed the multimedia in your case.
Jak widać, możemy osadzić tutaj materiały multimedialne. To kolejna korzyść dla studenta.
So it's an, another opportunity for the student. Uh, oh, we can proceed with that.
Możemy pójść dalej, bo mamy wiele opcji wykorzystania dodatkowych materiałów, na przykład multimedialnych, by pokazać realistyczne objawy, niekiedy takie, jakich studenci nigdy nie mieliby szans zobaczyć podczas zajęć klinicznych.
There are some other examples how embed, for example, multimedia to show, you know, the very real symptoms. Sometimes symptoms the students has no chance to face during the clinical rotation. Okay. So uh, you can see that it uh, creates some benefits for us, but it's not everything.
Rozwiązanie to przynosi korzyści, ale to nie wszystko. Narzędzia takie jak to możemy wykorzystać do oceny studentów.
We can use this, uh, such tools, for example, for the student assessment.
Dla przykładu możemy mierzyć czas, jaki student poświęcił na rozpoznanie i leczenie.
So, for example, we can uh, assess the time spent, uh, which student spends for the diagnosis and the treatment. We can evaluate the actions, we can review the actions and the decisions.
Możemy oceniać postępowanie i decyzje, a następnie omawiać problemy ze studentami.
So later we can discuss every problem with the students. And of course, we can calculate the cost and the time effectiveness of the students' decisions, which is actually very interesting for the students, and this is how it's done.
Możemy obliczyć koszt i wydajność wynikające z decyzji podjętych przez studenta. Studenci są żywo zainteresowani takimi kalkulacjami.
So, for example, proceeding from physical examination, I can actually uh, order any kind of tests, but I think that again we have a small problem.
Pokażę, jak to zrobić. Na przykład w trakcie badania fizykalnego mogę zlecić dowolne badania. Chyba znów mamy mały problem. A może nie?
Maybe not.
Przepraszam, to moja wina.
My fault. <laughs> Uh, so as you can see, the student has the opportunity to order any kind of diagnostic testing.
Jak Państwo widzą, student może zlecić dowolne badanie. Co istotne, dzięki zastosowaniu sztucznej inteligencji nie musimy wymagać od studenta, by zlecił dokładnie te badania, które z góry uznaliśmy za kluczowe w danym przypadku.
And what is very important, because of A I, it doesn't necessarily mean that the student has to order the test we already predicted, which are valid in this particular case.
Osoba studiująca może zrobić, co chce.
The student can do anything he or she wants. So, for example, the student can, uh, for, for example, order the tests which are directly connected to the case, or I can order any kind of test I wish just to try what will happen if I will do something wrong.
Na przykład może zlecić badania, które nie wynikają bezpośrednio z opisu przypadku lub wybrać jakieś na próbę, by sprawdzić, co się wydarzy, gdy się pomyli.
So, of course, there will be no penalty, at least not uh, immediate penalty.
Oczywiście na tym etapie nie obniży to od razu oceny. Jak widać, mogę załączyć nagranie, na którym będzie widać nieruchomy obraz.
But as you can see, for example, I can embed the video, which can be a still image. So, for example, I can, you know, mark some features which I think that are important for the student in this particular case.
Mogę zaznaczyć wybrane cechy, które moim zdaniem są kluczowe w danym przypadku. Student nie jest ograniczony, może popełnić błąd.
But of course, the student is not limited. He can do something wrong, and actually the student was me.
Tutaj studentem byłem ja i starałem się zrobić coś źle.
So I try to do, to do something wrong. So, for example, order the test which is not necessary, like, for example, breast U S G.
Na przykład zleciłem niepotrzebne w tym przypadku badanie U S G piersi.
And you, as you can see, we can Some, uh, some, uh, results from this.
Możemy dołączyć wyniki badań.
This is generated by, generated by the A I as well.
Generuje je sztuczna inteligencja. Studenci mogą się przekonać, ok, nic się nie stało, mogę zlecić jakiekolwiek badanie i potem ocenić sytuację.
So now the students can see, okay, no problem, I can, I can order any kind, uh, of test and later evaluate it. But of course, it will influence the assessment of the students at the end.
Lecz wpłynie to na końcową ocenę.
So let's move ahead.
Przejdźmy dalej. Kolejna ważna opcja to możliwość zaproponowania rozpoznania choroby i leczenia.
Another part, of course, very important is uh, I can propose the diagnosis and the treatment for this particular patient, as you can see. So I can, of course, choose anything I wish. I have, uh, plenty of options, which is very important in my opinion.
Mogę wybrać co tylko zechcę, mam pod ręką mnóstwo opcji. Co według mnie ważne, student odgrywa tutaj aktywną rolę, nie ma z góry określonych opcji.
Now the student is playing active part. There is no something like he can only choose between the predetermined options. The students can actually do anything he wants.
Studenci mogą robić co chcą i dlatego myślę, że to ogromna zaleta sztucznej inteligencji.
And that's why I think it's a strong advantage of using A I, because it will greatly improve uh, possibilities.
Zwiększa liczbę możliwych rozwiązań.
So for example, this was my proposal, uh, for, for this particular patient, but it's still not enough.
Taka była moja propozycja w przypadku tego pacjenta. Ale to nie wszystko, możemy iść dalej.
We can proceed. So you can see that now, because of the simulation, I can assess a different aspect of the student-patient interactions, but I can go much more.
Korzystamy z symulacji, więc mogę ocenić kolejny aspekt interakcji student-pacjent. Mogę znacznie więcej, mogę oceniać coś, co jest niesłychanie ważne, umiejętności i kompetencje miękkie.
I can, for example, assess the something which is very important, something like the soft skills and soft competencies. And I will, uh, I will show you my final assessment, which will probably, probably be not very great.
Zaprezentuję Państwu moją ocenę końcową, która prawdopodobnie nie będzie zbyt dobra.
Another very important aspect is the standardization of this, uh, case, because A I generates the different case every time the students log in, so they are not repeating, so it means that they are not boring.
Kolejne istotne zagadnienie to standaryzacja przypadków. Sztuczna inteligencja generuje inny przypadek choroby za każdym razem, gdy student loguje się do platformy, więc przypadki się nie powtarzają, nie są tym samym nudne.
Every case is, case is a little bit different, but the basic principle is still the same, so we can use for standardization such an approach.
Każdy przypadek nieco różni się od poprzedniego, lecz podstawowe założenia są stałe. Możemy więc użyć tego podejścia w celu standaryzacji.
So this is my final assessment.
Oto moja końcowa ocena.
As you can see, I wasn't very good.
Jak Państwo widzą, nie poszło mi zbyt dobrze.
I, my overall, uh, result was sixty-nine percent.
Mój wynik to sześćdziesiąt dziewięć procent. No cóż.
Okay, but what is, yeah, I, I passed.
Ale zdałem. Spodziewałem się lepszego wyniku.
Okay, I expected that that's, I should be better, okay, so it means that I have to train a little bit more, but forgive me, it was just for the purpose of this presentation.
To pokazuje, że muszę więcej ćwiczyć, ale proszę mi wybaczyć, działałem jedynie na potrzeby prezentacji.
But what is very important, I have a full assessment.
Co jednak istotne, otrzymałem pełną ocenę. Wszystkie informacje na temat błędów i dobrych wyborów.
So I have a full information what I done wrong and what I done right. So I can see immediately my strong and weak points.
Natychmiast widzę moje mocne i słabe strony.
So it means that next time I will take this, uh, patient, I can proceed much better because I learned something.
Następnym razem, gdy trafię na takiego pacjenta, pójdzie mi dużo lepiej, bo się czegoś nauczyłem. Przynajmniej dowiedziałem się, co robię nie tak.
At least I learned what I done wrong. But that's not enough.
To jeszcze nie wszystko.
Okay, sorry, I cannot skip it.
Przepraszam, nie mogę tego pominąć.
So, for example, the supervisor has a full access.
Dla przykładu, nauczyciel ma pełen dostęp do informacji i może sprawdzić każdy krok wykonany przez studenta, wywiad, kolejność zleconych badań i tak dalej.
So the supervisor can, for example, check any actions of the students. For example, the interview, the ordered, the, the sequence of ordered tests, and so on. But, uh, we have some much more information.
Dostępnych jest wiele innych danych.
So, for example, in the assessment, I can see what I done correctly, what I done, done wrong, but I have uh, information about my soft competencies.
Zaglądając do oceny, widzę, które z moich posunięć były poprawne, a które błędne. Mam też dostęp do informacji o kompetencjach miękkich.
For Example, how I perform during the interview with the patient, which is something fantastic because the students really need this information back to improve their skills.
Na przykład jak wypadłem podczas zbierania wywiadu od pacjenta. Coś fantastycznego. Studenci potrzebują informacji zwrotnej, by szlifować swoje umiejętności.
As, as you can see, I don't know if you can read it, but there is highlighted my strong points, what I've done correctly, for example, during my uh, interview, what I've done wrong, and this is in the form of a description.
Jak widać na slajdzie, nie wiem, czy widzą Państwo wyraźnie, moje mocne i słabe strony są wyróżnione, czyli to, co zrobiłem poprawnie, na przykład podczas wywiadu, albo w czym się pomyliłem. Informacje na ten temat są podane w formie opisowej.
So actually, it's very informative, and I think it's valuable, valuable information for the student.
Opis jest bardzo informatywny i moim zdaniem zawiera uwagi, które są wartościowe dla studenta. Co najważniejsze, aż do tego momentu nauczyciel nie jest zaangażowany w proces oceny.
And what is the most important thing, till this moment, no teacher is involved in this process of the assessment.
Wszystko dzieje się automatycznie przy udziale sztucznej inteligencji.
Everything is done automatically by the A I, and basically we use the example ChatGPT because it's already easy to use in, in this version of the application.
W prezentowanej wersji aplikacji korzystamy z usługi ChatGPT.
So, of course, this application is fully integrated with our university computer system.
Aplikacja jest rzecz jasna w pełni zintegrowana z uniwersyteckim systemem informatycznym, więc mamy dostęp do kont studentów.
So actually we have an access to our students. We can, for example, enroll them automatically to the groups and so on and so on.
Możemy automatycznie przypisać ich do grup i tak dalej. Oczywiście mamy do wyboru wiele innych opcji.
Of course, there's, there is much more options. We probably have no time to discuss about all of them, but as you can see, such a tools based on the A I, and this is just the tip of the iceberg.
Nie starczy czasu, by je wszystkie omówić. Ale jak Państwo widzą, narzędzia wykorzystujące sztuczną inteligencję to zaledwie wierzchołek góry lodowej.
Yeah, we just start this program, and already I think, in my opinion, the results are pretty much impressive, but it can really help in our medical education and preparing our students for being in the future better doctors.
Dopiero co wystartowaliśmy z programem, a wyniki są już całkiem imponujące. Projekt może naprawdę wspomóc edukację medyczną i dzięki niemu studenci będą mogli stać się w przyszłości lepszymi lekarzami.
So such an approach can be used in different uh, situations.
Podejście to można wykorzystać w różnych kontekstach.
So we can use such an approach in the P B L in which uh, we can use them in the this, uh, simulated cases, in the individual uh, learning, remote learning, and we can use them in the assessment, which is very interesting for us.
Możemy go użyć w ramach uczenia opartego na rozwiązywaniu problemów. Symulacje przypadków da się wykorzystać w samodzielnej nauce, nauczaniu zdalnym i procesie ewaluacji, co ciekawi nas szczególnie.
And in my personal opinion, if such a tools well, will be well implemented, they will create a very friendly environment for education, and they can possibly fill the gap between the theory and the practice, and can solve at least some of the problems related to the obtaining practical clinical skills by our students, at least at the initial phases, initial stages, stages of the clinical education.
Według mnie, jeśli odpowiednio wdrożymy tego typu narzędzia, mogą one stworzyć środowisko sprzyjające edukacji i uzupełnić brakujące ogniwo między teorią a praktyką. Rozwiążemy tym samym choć część problemów, którym studenci stawiają czoła, nabywając praktyczne umiejętności kliniczne, przynajmniej na początkowych etapach nauki.
To me, the very important thing is the opinion of our students.
Opinie studentów mają dla mnie niebagatelne znaczenie.
So we make a quick survey of different student groups, and as you can see, the results are really impressive.
Przeprowadziliśmy więc szybką sondę wśród różnych grup studentów i jej wyniki robią wrażenie.
Most of the students, as far as I remember, maybe there was only one or two persons who said that I'm not interested.
Większość studentów, z tego co pamiętam, może jedna lub dwie osoby odpowiedziały, że nie są zainteresowane projektem.
Most of the, uh, of the students, something like ninety-eight, ninety-nine percent, are really interested in these, uh, solutions.
Większość studentów, około dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent, wykazało żywe zainteresowanie.
They are so interested that they think that it should be, should be not only introduced at the university, but they want to use it at home.
Rozwiązanie spodobało im się tak bardzo, że uważają, że powinno wyjść poza uniwersytet i chcieliby korzystać z niego w domu.
Uh, they found these clinical cases very interesting.
Przypadki pacjentów były dla nich bardzo ciekawe i co ważne, studenci mieli poczucie sprawczości i czuli się tak, jakby podejmowali decyzję kliniczną w rzeczywistości, a to podniesie ich pewność siebie w niedalekiej przyszłości.
And what is very important, they feel that now they are in the position to make the decision. They feel like they make the real clinical decision, which of course increases their confidence in the So the question is, what do you think?
Nasuwa się pytanie, jak Państwo sądzą, czy osiągnęliśmy założone cele?
Did we do we achieve our intended goals? Probably not yet, but we are still improving.
Prawdopodobnie jeszcze się to nie udało, ale ciągle doskonalimy nasze narzędzie.
And I'd like to introduce at least part of the team who helped us to, uh, to create this tool.
Chciałbym przedstawić przynajmniej część zespołu, który pomaga nam w tworzeniu aplikacji. Niektóre z tych osób są dziś z nami.
Some members of the team are, are present here, uh, uh, here in this room. So after this session, if you wish, I will be available for you, and uh, that if uh, questions, I will be more than happy to give you the answer.
Po zakończeniu sesji jestem do Państwa dyspozycji. Jeśli mają Państwo pytania, z chęcią na nie odpowiem. Bardzo dziękuję.
Thank you very much.